Cześć wszystkim, z tej strony Leon i chciałem dzisiaj wam zaprezentować taką gierkę, która się nazywa Flappy Bird. E, gierka dość fajna, sympatyczna, spokojna, miła, uspokajająca wręcz, ale... Nie no, taki żarcik. E, naprawdę bardzo wkurwiająca. E, postanowiłem sobie zagrać w nią. Fuck. E, mój rekord, jak widzicie, trzy. E, pograłem sobie mm, na komputerze, tak jak właśnie nagrywam to, to na komputerze sobie e, cisnę w, to, w te ptaszki. Ja pierdzielę, ile punktów? sześć, tak! Em, Okej. Moi drodzy, e, od razu mówię, że to będzie gra plus osiemnaście, ponieważ tu będzie wiele, kurwa, e, właśnie przekleństw. I może to wielu osobom się nie spodobać, także będzie... Jezu. Napis, że dla osiemnastu, powyżej osiemnastu lat. Fuck. E, ogółem ta gra jest dość e, wkurwiająca właśnie. E, tyle razy grałem w to na telefonie. Boże, naprawdę. E, tyle razy rzucałem ten telefon w pizdu, już nie gram w to, nie? Ale nie, no ten ptaszek ma coś w sobie, że... No Jezu. E, że trzeba zagrać, że musimy zagrać i... Żeby pobić ten własny rekord. Mój rekord to jest, z tego co wiem, to... I pamiętam, to jest jedenaście na telefonie, więc troszeczkę w to grałem. Naprawdę, jak mnie ta gra denerwuje. To jest chyba najbardziej denerwująca gra na świecie. Okej, mamy trzeci. Fuck. Um, może teraz się uda. Kurwa. No ja pierdzielę, no kurwa, no co to za jakiś zesrany ptaszek. E, no Jezu, no jak można było zajebać głową w taką kurwa rynnę. E, co to? No ogółem fajnie jest, że to są... Jezus. E, to są te rurki takie z Mario, więc to jest dość fajnie, że to połączyli. Ale naprawdę gra jest przekuresko ciężka. E, jeżeli macie swoje własne jakieś osiągnięcia w to, jakiś swój największy rekord, niż przykładowo ten mój sześć, możecie, kurde, możecie sobie coś tam nagrać, podesłać mi i e, po prostu zrobimy taki, takie wyzwanie wam rzucam, że musicie pobić mój rekord. E, może ciekawie to wyjść. Kurna! Na samym początku już przegrać. Okej, okej. Kurna, no. O Boże, naprawdę, no. Dobrze, ale... A nie. Dobra, może tym razem. O, raz. Dwa, pięknie się zapowiada. Kurna, no, wiedziałem, że gdzieś zahaczę. Co za, za zesrany ptaszek. Okej. Nie jest okej, nie jest okej. Dobra, uwaga, tym razem raz.
Dwa, a trzy, cztery, pięć, sześć. No nie, no już było, no kurwa, no już był ten szósty, no. Okej, moi drodzy, jak widzicie, że tutaj sobie e, gram, tak już wspomniałem, na komputerze. E, I mamy do wyboru dwie <laughs> opcje. E, opcje właśnie normal, takie dwa poziomy. Poziom normal i poziom e, impossible, tak? E, co oznacza niemożliwy. Więc jestem ciekaw, jeżeli ja na normalu nie mogę e, zdobyć tam dziesięciu e, punktów, dziesięć tych zesranych e, rurek przejść, to na tym poziomie niemożliwym, a w sumie możemy nawet zagrać. No widzimy, się nam zmieniło tło. No zobaczymy, może nam będzie po prostu lepiej szło. Fuck. Jeszcze gorzej. No ale dobra. E, moi drodzy, no tutaj mam jeden. No to jest naprawdę ciężko, jest naprawdę hardo. E, więc możecie pisać, jakie są wasze wyniki. Oj, noż prawie. E, I chcę wam powiedzieć, że po tym materiale e, wstawię... Jezu, no co tu się dzieje? E, wstawię mm, gierkę, znaczy gierkę, sposób, jak możemy się zemścić za te dziesiątki godzin spędzonych przy telefonie trzy, tak. Em, przy telefonie, tablecie, na wszystkim, co jest, wszystkich urządzeniach dotykowych, czy też na kompie, laptopie, wszędzie, nawet na Pegasusie pewnie by było można też w to zagrać. E, może, e, aj! A, i wstawię materiał, w którym pokazuję wam, jak możecie się zemścić. Mm, tym, na, no właśnie dla tego ptaszka. Ten ptaszek nas tak już denerwuje, że aż chyba skończę to nagrywanie, bo już mnie drażni, <laughs> no kurwa, no ile można. E, I mm, myślę, że wam się materiał spodoba, ten i następny, w którym będziecie mogli dowiedzieć się, jak tego ptaszka zabić, tak, zabić, zniszczyć. E, będziecie mogli się wyżyć, tylko żebyście, fuck, nie popsuli sobie urządzenia, e, ponieważ można tego ptaszka zabić. Możemy, nawet nie jednego ptaszka, możemy ile ptaszków będziemy chcieli, będziemy mogli aj, e, zabić. Także ostatni raz gram. Uwaga, dwa, dobra, jeszcze jeden. E, tak jak <laughs> mówię, że ta gra wciąga naprawdę, że, trze-, że chce się pobić jeszcze raz. E, musimy przynajmniej dwa punkty mieć. No uwaga, może teraz się uda? No nie no.
A raz, dwa, a dobra, mamy dwa punkty. Nie, ja kończę, ponieważ ta gra jest tak wkurwiająca, więc cóż to powiedzieć. Grę przetestowałem, gra jest dość fajna, naprawdę wciąga, ale strasznie wkurwia. Także dzięki za oglądanie i czekajcie na materiał, w którym pokażę wam, jak możecie się zemścić na tym ptaszku, który co chwila spada i was denerwuje. Także trzymajcie się i cześć.